Czy marihuana powinna zostać zalegalizowana jako środek leczniczy? O tym zapytam w programie Głos ulicy. Czy jest Pani za legalizacją marihuany jako środka leczniczego?
Tak.
Wie Pani, trudno mieć tutaj jednoznaczne zdanie. Myślę, że inną opinię będą mieć ci, którzy chorzy są i widzą w tym, dzień dobry, i widzą w tym możliwość wyleczenia, a inną zupełnie mają ci, którzy mają do tego negatywny stosunek od początku do końca. Ja nigdy narkotyków nie używałem, nigdy nie byłem ich zwolennikiem, dlatego mam być może e, więcej pierwiastka negatywnego niż pozytywnego.
Jeżeli pomaga zdrowiu, jak najbardziej.
Powiem tak, jeżeli chodzi o leczenie, bo chodzi o ten kontrowersyjny wyrok Jeleniogórskiego Sądu, uważam, że jest niesprawiedliwy.
Czyli jest Pani za legalizacją marihuany jako medycznego środka, czy nie?
Jako środka leczniczego tak.
Myślę, że powinna być zalegalizowana.
Przeciwko.
Bardzo jestem. Jak najbardziej.
Sądzi Pani, że pomoże?
Pomoże.
Jestem za. Jeżeli to ma komukolwiek pomóc, to jestem jak najbardziej za.
Jako leczniczego tak.
Ja jestem oczywiście, że przeciw. Całkowicie. Po co to komu potrzebne do szczęścia?
Jestem za.
No nie wiem, jeżeli to, jeżeli to wie pani co, zostanie zatwierdzone przez Sejm albo coś, no to myślę, że tak. Myślę, że tak.
Myślę, że to dobry sposób, żeby jakoś uśmierzyć ból, tak?
Czyli powinien być według pana zalegalizowany?
Tak, powinien być.
A co Państwo sądzą na ten temat? Zapraszam do komentowania.